Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Wiecie co, porozmawiajmy sobie dzisiaj o gwarancji producenckiej, bo ja wiem, że jak ktoś mówi, o ja kupuję auto w salonie, to jestem spokojny, bo mam gwarancję, to jest taki miód na moje serce, mogę spać i żadnych problemów nie mam. A ja w tym coraz więcej w ostatnim czasie widzę takiej bańki marketingowej. Już bez względu na to, czy ta gwarancja jest na trzy, pięć, siedem, czy dziesięć lat, czy na sto, na dwieście, czy na pięćset tysięcy kilometrów, to jest tyle wyłączeń, tyle kruczków, tyle różnych działań, żeby tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie ten produkt ładnie owinięty sprzedać, a potem niech się dzieje wola nieba. Oczywiście mówię tylko i wyłącznie dzisiaj o gwarancjach producenckich, a nie o ubezpieczeniu gwarancyjnym. E, idąc dalej za ciosem, gdy widzicie reklamę auta o usportowionym zacięciu, no to najczęściej te reklamy w telewizji odbywają się na torze, palenie gumy, sześć tysięcy obrotów, pokazanie dynamiki, że to jest auto stworzone do takiej jazdy ostrej, agresywnej. Czy z tego powodu można łatwo stracić gwarancję? Ano szybciej niż Wam się wydaje. I dzisiaj Wam więcej powiem o przykładzie pewnym dotyczącym Toyoty G R osiemdziesiąt sześć, gdzie, umówmy się szczerze, jest to auto o sportowym zacięciu. Silnik wolnossący dwa cztery, napęd na tył i gdy na początku nie byłem przekonany do samej tej jednostki, sam uturbiałem G T osiemdziesiąt sześć i różnie później z tym wszystkim wychodziło, to na przykładzie G R-a powiem Wam szczerze, ten silnik naprawdę jest fajnie zestrojony, ale gwarancję jeszcze szybciej można stracić. Zapraszam na odcinek. To jeszcze tylko chwila dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, strony, gdzie możecie sobie przekalkulować i znaleźć najtańsze ubezpieczenie, którego szukacie, bądź takie, które za daną kwotę będzie miało najciekawszy pakiet, bo też można dokonać tam ciekawego porównania. Wszystko macie w linku poniżej. Jeżeli sobie klikniecie w ten link, poprzez ten link będziecie mogli skorzystać z opcji zwrotu w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie ubezpieczenia. Tam też jest wszystko dokładnie napisane, co trzeba spełnić, żeby ten zwrot otrzymać i nie są to bony, nie są to czeki, nie są to świeżaki, tylko jest to realny pieniądz, który trafia po zakupie ubezpieczenia do Was na konto. Oczywiście poprzez zakup ubezpieczenia otrzymujecie też link referencyjny, na podstawie którego możecie go przekazywać swoim znajomym. Oni również będą mogli skorzystać z tego zwrotu w wysokości stu pięćdziesięciu złotych, a Wam jeszcze na konto wpadnie dodatkowe pięć dyszek. Warto z tego skorzystać. Dobra, przechodzimy do Toyoty. W sumie sytuacja, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, dotyczy rynku amerykańskiego, ale w sumie ta sytuacja dotyczy drugiego klienta z Ameryki i drugiego klienta tego samego modelu. I tutaj powiem Wam jedno, jak człowiek chce być zawsze prawdomównym, to w tym przypadku szczerość nie popłaca. Właściciel Toyoty G R osiemdziesiąt sześć z dwa tysiące dwudziestego drugiego Roku postanowił pojechać na tor. Po dwóch kółkach rozgrzewkowych, gdzie wiadomo, na kółku rozgrzewkowym no nie jedziemy z maksymalną prędkością, tylko staramy się, żeby nam się olej, jeżeli chodzi o temperaturę, ustabilizował, hamulce, żeby się rozgrzały, opony, żeby też temperatury trochę dostały, zaczął słyszeć takie dziwne dźwięki. No ale doszedł do wniosku, że może coś się do opony przykleiło, jak to na torze bywa, ktoś wcześniej mógł spaść z toru, jakieś kamyszki wleciały na tor, więc kontynuował jazdę. Był w kasku, więc oczywiście ten dźwięk był bardziej przytłumiony. Zaczął jechać jeszcze wolniej, puszczał innych kierowców, po czym właśnie pod koniec drugiego okrążenia z kratek wentylacyjnych zaczął pojawiać się dym. No i samochód odmówił posłuszeństwa. Auto trafiło do autoryzowanego serwisu i okazało się, że jednostka wybuchła. Korba wyszła bokiem. Co ciekawe, dzień wcześniej właściciel tego auta wymieniał olej w tym silniku. Auto miało w przeliczeniu na kilometry około trzydziestu tysięcy kilometrów. Gdy padło pytanie z serwisu, a gdzie to się stało, no to powiedział, że na torze, na okrążeniu rozgrzewkowym. No i z założenia można powiedzieć, że to był jego największy błąd. No i sami się domyślacie, jak sytuacja wyglądała dalej. Dealer się wypiął, powiedział, że tego na gwarancji nie zrobi, że klient może to zrobić sobie z własnych pieniędzy, mimo że auto w teorii dalej było na gwarancji, bo tam na jednej ze stron gwarancyjnych było wyraźnie zaznaczone, że jak ktoś wjedzie na tor, to będzie tracił gwarancję. No przecież w końcu kupił samochód sportowy. Podobna sytuacja kiedyś dotyczyła Nissana G T R, gdzie był zakaz wyłączania kontroli trakcji pod groźbą utraty gwarancji. E, tylko był taki mały problem, szczególnie w pierwszej serii, że gdy, gdy ktoś uruchamiał launch controla, tam kontrola trakcji wyłączała się z automatu, więc w teorii ktoś mógł z automatu stracić gwarancję na swój samochód, nawet do końca o tym nie wiedząc. I w moim przekonaniu mamy swojego rodzaju patową sytuację. Ja się cieszę, że producenci samochodów jeszcze oprócz aut elektrycznych oferują coś fajnego, coś fajnego z napędem na tył, wolnossącego, bo też wielu amatorów silników wolnossących jest, tylko tak mam wrażenie, że coraz bardziej przez pryzmat sprzedaży nowego auta patrzą księgowi, gdzie rentowność musi być stuprocentowa, no i jak najmniej oddać temu klientowi. Tylko z drugiej strony, po co oferować na europejskim czy światowym rynku samochód o sportowym charakterze, w którym w trakcie gwarancji nie wolno wjechać na tor, tylko co, nie wiem, na parkingu pod Lidlem, na rondzie gdzieś koło babci należy bączki kręcić. Po co ta cała otoczka w tym wszystkim? Bo w moim przekonaniu to chyba lepiej byłoby po prostu kupić Toyotę Priusa i mieć to auto na co dzień i kupić oprócz tego B M W E czterdzieści sześć do upalania na torze. Bo kupować nowe auto, by jeździć nim po torze, widać, że całkowicie w Polsce, jak i na świecie się nie opłaca. I moja serdeczna prośba, drodzy producenci, jeżeli faktycznie nie wolno autem o usportowionym charakterze wjechać na tor, to nie róbcie reklam o takim dynamicznym charakterze, tylko pokażcie na przykład, nie wiem, G R Yarisa, że ktoś tam jedzie po bułki do piekarni. To będzie zdecydowanie lepsze. No też dobry przykład na przykładzie, <laughs> dobry przykład, jeżeli chodzi o mojego Stingera, na jeden z ostatnich przeglądów przed sprzedażą auto wiozłem lawetą, z tego względu, że do przeglądu miałem czterdzieści jeden kilometrów, Kiedyś można było robić tysięczny bufor, o tyle można było przekroczyć, jak w większości marek, ale w Kii teraz nie wolno nawet jednego metra przekroczyć, więc musiałem zawieźć auto lawetą, bo miałem czterdzieści osiem kilometrów do dealera. Mam świadomość, wyglądało to dosyć kuriozalnie, no ale z drugiej strony, co poradzić, takie czas. Ktoś później powie, bo nie czytasz warunków ubezpieczenia. No pewnie tak, ale widać, że należy to bardziej czytać niż dziecku pana Tadeusza. A póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!